Witamy Państwa. E, widzicie, e, no i już jest następny film. No tak to jest, ponieważ każdego dnia coś się dzieje. E, tempo e, nabywanej wiedzy jest dość duże i w pulcie kulminacyjnym zawsze chcemy, żeby się Państwo o tym dowiedzieli. Tutaj chcemy dzisiaj przewędrować od Ładu Atta do dzisiaj. I chcemy Państwu wytłumaczyć, dlaczego my musimy przerabiać zło. Dlaczego się jest, yy, yy, dlaczego po prostu tak się to wszystko stało. Mamy to, co mamy, ale chcemy zawsze powtarzać, dlaczego to. I tutaj mamy też duży aspekt, bardzo duży, szeroki aspekt, znaczy nie tyle szeroki, to można powiedzieć mocny, taki wydźwięk pozytywu. Mimo że film będzie sugerował jakby pewne rzeczy negatywne, znaczy nie tyle sugerował, wręcz powie, no mamy to, co mamy, przerabiamy zło yy, od czasu ładu, yy, musieliśmy wchodzić, yy, musieliśmy wejść w te podziemne ukrycia, yy, wręcz powiedziałbym yy, z płaczem, yy, z, po prostu widząc to, co yy, zostało zniszczone, zrobione, ponieważ myśmy buntowników wpuścili i pozwolili na różne rzeczy. Później żeśmy ich wy, wyrzucili, poprosiliśmy o, poprosiliśmy Atta o przebaczenie, ale to już było za późno.
No to już był mądry Polak po szkodzie.
Skutki zostały. O właśnie, to jest to, chyba, słuchajcie, to jest chyba najlepszy, chyba najlepsze zdanie z tego filmu będzie. Mądry Polak po szkodzie. No to już każdy zrozumie, o co tutaj chodzi, nie? To już nie trzeba nawet dalej gadać specjalnie. Mamy to, co mamy. Yy, I co tu chcemy jeszcze powiedzieć? No.
To co, ja mam przejąć pałeczkę?
Tak, teraz ty przejmuj pałeczkę i jak coś, to ja się wbiję. To sobie przypomnę tutaj, co miałem mówić, bo to słuchajcie. Yy, ja to jeszcze może tyle chcę, żeby powiedzieć, że no proszę, o, teraz proszę, drapieżniki, orki. Kiedyś ich nie było.
Bo my Państwu chcemy, chcieliśmy pokazać takie tło, y, gdzie po pierwsze widzimy dzisiejszą przyrodę, czyli y, tak jak sobie nasza macierz poradziła y, bez nas.
Bo my byśmy byliśmy wyłączeni y, od wielu lat y, w panowanie nad przyrodą, nad tym wszystkim, co nas otacza. I chcieliśmy pokazać Państwu, że generalnie ona sobie poradziła. Mówi się dzisiaj o dzikości przyrody. Zwierzęta sobie radzą, jak sobie radzą, więc mamy łańcuch pokarmowy.
Tak.
I tak naprawdę w tym świecie panuje ten duch wegetatywno-instynktowny. Natomiast co było w ładzie? Już Państwu poprzednio powiedzieliśmy, że my trzymaliśmy w ryzach tego właśnie ducha wegetatywno-instynktownego. Bo jeśli byśmy nie panowali nad otoczeniem, to by był nieład. Więc gdyby drzewa, dajmy na to, tak potężne, jakie wtedy były, roślinność rosłaby w bezładzie, no to nawet zwierzęta by się nie mogły za bardzo poruszać. Tak samo zwierzęta, aby sobie nawzajem nie robiły krzywdy. Nie działaliśmy w sposób jakby, mm, no zabrakło mi słowa, jednostkowo, tylko działaliśmy na całokształt. Taka była nasza funkcja zaszczytna.
I do tego wszystkiego było potrzebna,
Cząsteczka Atta, która dawała właśnie niesamowitą mądrość, inteligencję, zrównoważenie, moc, siłę,
tak jest właśnie, to było potrzebne. Moc. Tak, bo tutaj się, widzicie, w tym filmie wkradają nam się właśnie te kolejne myśli. Cztery cechy Atta.
cechy Atta,
Mądrość, miłość, dary i równowaga.
czyli ład.
Tak, no właśnie, to chcemy to powiedzieć. Widzicie, system tutaj, raczej przyroda, tak powiemy, przyroda, ona sobie jakoś daje radę. Są jakieś zakątki, gdzie no, mogą się nam podobać, ale to jest daleko do tego, co było.
Co było kiedyś? To jest tylko namiastka, bo to jest przyroda, która nie ma tego jakby y, tej równowagi, tej prawdziwej, jaką powinna mieć.
Ona jest w chaosie, ale po prostu, no widzicie, no mimo tego chaosu jakoś tam wygląda. Widzicie co, jedziemy nad morze, kąpimy się w płynie technologicznym łączników, no i tam zachwyca, no właśnie to takie rzeczy.
I nas to zachwyca, <laughs> uspokaja.
Ale pamiętajmy, że do tych podziemnych ukryć wchodziliśmy z płaczem i świadomością, że będziemy musieli przerobić skutek Inaczej mówiąc, konsekwencje. I przerabiam to do dzisiaj.
Ty jak zwykle przeskoczyłeś, bo rozgadaliśmy się na temat dzisiejszej przyrody, która chcielibyśmy zaznaczyć, że jest kierowana i stymulowana na chwilę obecną przez buntowników.
Tak. Ja zwykle
I tak samo nasze te esencje subtelne pochodzące z macierzy są sterowane przez buntowników. Natomiast wtedy myśmy zachłysnęli, zachłysnęli się nimi, zrezygnowaliśmy dobrowolnie z cząsteczki, ponieważ spodobało nam się to, co oni nam zaproponowali i straciliśmy łączność z Atta, a tym samym przestaliśmy zajmować się tym, tą funkcją, którą mieliśmy. A więc co się zrobiło? Zrobił się chaos. Zwierzęta zaczęły szkodzić sobie. Nasza przyroda, nasza roślinność była permanentnie niszczona przez buntowników, a myśmy dalej byli w letargu i w, hi- w hipnotycznym.
hipnotycznym
Ale przyszedł moment, kiedy się otrząsnęliśmy i zrzuciliśmy z siebie hipnozę. I wtedy zaczął się ten płacz, bo tylko, tylko moi drodzy, kiedy to się stało?
i dramat psychologiczny dla nas.
My możemy spojrzeć na naszą ziemię dzisiaj i zobaczymy, dziewięćdziesiąt procent ziemi jest wyeksploatowana. To dlatego mądry Polak po szkodzie.
Tak, to jest właśnie to słowo. Mądry Polak po szkodzie. To już... To chyba każdy zrozumie.
Tak, poczuliśmy straszną rozpacz, żal do siebie, poczucie winy. Ja wręcz to widzę tak, że nie jeden padł na ziemię i płakał w rozpaczy, kiedy widział obraz nędzy i rozpaczy, bo teraz to, co widzimy, pięknie zarośnięte te nasypy w niektórych miejscach, to jest nawet ładny widok. Ale wyobraźcie sobie wtedy, że te nasypy nie były zarośnięte. Mieliśmy jedną wielką pustynię.
To była jedna, wiecie co, jak pojedziecie na Śląsk, no to tam są czasami takie właśnie, to, to jest typowe takie właśnie, takie nasypy kopalniane niezarośnięte.
O, tak.
Albo kiedyś przejeżdżałem przez Donbas. O, słuchajcie, siwy dym i białe myszy, jak to się mówi. To był, to był dramat, ale jechałem, wtedy jechałem samochodem na Kaukaz, ale właśnie przez Donbas. Słuchajcie, to był dramat tych y, głębokościowych kopalni, te nasypy. Uuu, słuchajcie, to, by, to,
To jest nieprzyjemne dla oka.
to jest widok dramatyczny.
Wystarczy spojrzeć na Kamczatkę. Tam jest tak jakby dalej plac jakichś yy, wykopalisk, mimo że tam żadnych wykopalisk nie ma, ale tam jest mnóstwo tych yy, wulkanów i tak dalej. Także wyobraźmy sobie, jaki świat nasz zobaczyliśmy, a jaki on kiedyś był, to już sobie możecie wyobrazić, jak piękny był, w jakiej równowadze i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji zobaczyliśmy, jak zwierzęta same siebie zabijają, bo one straciły naszą mądrą, zaznaczam, kontrolę, bo my nie chcemy Państwu przedstawić, że my byliśmy władcami jak bogowie. Absolutnie nie, ponieważ dla nas kręgosłupem moralnym, kręgosłupem była cząsteczka Atta, czyli sam Atta. Dla nas był sam Atta kręgosłupem moralnym, a my byliśmy tym kręgosłupem moralnym dla reszty tego, co nas otaczało. Więc tak to wyglądało. Kiedy uświadomiliśmy sobie swój błąd, my już wtedy wiedzieliśmy, że będą konsekwencje. Nikt nas nie skazał na karę, zaznaczam, bo wielu właśnie mówi, że jaki to Bóg, który patrzy jak my, tak,
Tak, obwinia się, cały czas się obwinia Atta. Cały czas się za-, obwinia. To jest wręcz nagminne po to, żeby ukryć robotę buntowno-, buntowniczą.
ciemnych buntowników. No tak, bo wszystkie, wszystkie religie twierdzą, że no Bóg jest yy, dobry, za dobre wynagradza, a za złe karze.
Sabotaż. Coś takiego, no.
To słuchajcie, nikt nam kary nie zrobił, a to, co myśmy zrobili, tak, co myśmy zrobili, to właśnie wiedzieliśmy wtedy, że my będziemy musieli ponieść konsekwencje swoich czynów, bo rozmiar tej klęski poszedł za daleko.
To jest kwestia przyczyny i skutku. To jest właśnie ta zasada. Tak.
I co? Słuchajcie, jak dzisiejsi rodzice często robią? Jeśli dziecko mocno narozrabia, to rodzice zamiatają problem pod dywan. Dziecko okaże skruchę. Mamusiu, tatusiu, my już więcej nie będzie, ja już więcej nie będę, ja już się poprawię. A później robi to samo i to samo i to samo. Dlatego mądry rodzic, mądry rodzic pozwoli na to, aby dziecko poniosło odpowiedzialność za swoje czyny. Dlatego to, co mamy dziś, to jest skutek tego, co było wtedy.
Tak, to jest właśnie skutek i yy, teraz, no co? Meritum powiedzieliśmy.
Jeszcze, jeszcze chcę coś powiedzieć, kochanie.
Tak.
Yy, <clears throat> bardzo ważna rzecz, yy, skąd my to wiemy też. Yy, ważną rzeczą jest to, co mamy dzisiaj w tym systemie. Chcielibyśmy Państwu powiedzieć, że Polany po wyjściu z podziemnych ukryć nigdy się nie bali. Oni mieli cząsteczkę Atta, ponieważ kiedy poczuli żal i zdeklarowali się w sobie całym, całymi swoimi istotami, że oni chcą wrócić do tego, co było, że chcą mieć łączność z Atta i tą aktywowaną na nowo cząsteczkę od Atta, Yy, oni mieli tą cząsteczkę, kiedy wyszli z podziemnych ukryć. I wiemy, że budowano, że budowano na szczytach skał twierdze. Nie po to, że my się ukrywaliśmy przed buntownikami, którzy na nas napadali. Bo my z tą cząsteczką to wystarczyło, nie wiem, dmuchnąć.
Dmuchnąć i nie byłoby wrogów.
I nie byłoby wrogów. My z tą cząsteczką mogliśmy naprawdę jednym, jednym cpyknięciem palca się ich pozbyć, ale my wiedzieliśmy, że czynienie zła będzie skutkowało kolejnym złem. I myśmy po prostu się od nich odsuwali, jak od natrętnych, od, odpędzaliśmy się jak od natrętnych owadów.
Tak, myśmy, y, proszę zwrócić uwagę na wszystkie, y, wszystkie skalne miasta, to co się mówi. Skalne miasta.
Mhm.
Kto rąbał te wielkie łuki? Albo idealne wręcz y, ościeża, nadproża, wejść, okien, okien, y, otworów okiennych, y, Petry na Bliskim Wschodzie w Jordanii. To było robione co? Od majzelka, młoteczek i jazda.
Albo to machawek. <laughs> To machawek.
Proszę? Albo to Mahawek, czy tam powiedzmy co chcesz, tam, tam teraz Arabowie tam mieszkają w Petrze. To było wszystko robione cząsteczką. Mocą z pałacu. To było rąbanie skał. Całe Włochy są przerąbane. Pod wieloma miastami jest, są y, tunele.
To było,
Wrocław? To Niemcy przyszli na gotowiznę i sobie tam coś kombinowali. Tam po prostu tunele są do dzisiaj. Kilometrami. Rąbane w skale pod dnem rzeki Odry. A to tylko przykłady.
słuchajcie, myśmy to robili mocą przyrodzoną, czyli tą cząsteczką Atta, siłą woli. A co się działo z urobkiem, bo
Aha, no właśnie, historycy męczą się do dzisiaj. Męczą się z u... A co z urobkiem? Tak, mamy, wracamy, drugi przykład, Abisynia, czyli to jest y, górzysta część y, Etiopii.
Etiopii. Etiopii.
Y, źródła Nilu to są nasze tereny.
Mhm.
Myśmy stamtąd ruszali przez Sudan, Egipt i tak dalej y, do Europy. Nasze tereny. Y, słuchajcie, stamtąd właśnie, z, ze źródeł Nilu. Tam jest do dzisiaj takie właśnie budowle, gdzie są rąba... I właśnie oni się analizują to, te y, Budynki w kształcie krzyża niebocentrycznego, równoramiennego, z tymi równoramiennymi skrzydłami.
Są to budynki wydrążone w skale.
Tak jest. No i właśnie, aha, no i oni się męczą właśnie w tym, szczególnie jak pokazują to, się męczą, bo zobaczyli, że to jest po prostu, no to, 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 to ale gdzie tu jest urobek?
Co się stało? Co się z nim stało?
Co się stało urobkiem? I oni męczą się cały czas. No słuchajcie, to taki sam, takie samo pytanie można y, zadać, patrząc na skalne miasta. Y, Kapadocja, Turcja, Hiszpania, Włochy, no i możemy tam różne rzeczy, wszędzie.
No wszędzie, wszędzie, tam gdzie są.
<clears throat> Wszędzie można to po prostu zadać sobie pytanie, co stało się z urobkiem. Z urobkiem. No właśnie. No.
Co się stało z tym urobkiem?
No właśnie. Jak zadziałała kwintesencja?
Kwintesencja.
Kwintesencja, no to ten, to co myśmy wyrąbywali jak w serze szwajcarskim, to zamieniało się też w esencję.
W mgiełkę.
W mgiełkę esencjonalną, bo ja to zawsze mówiłem, energetyczna to jest mgiełka esencjonalna i to proszę, mamy wyjaśnienie kolejne przy okazji tego filmu.
Esencjonalną.
Historycy męczą kotka za pomocą młotka, no i się męczą z urobkiem, no dobra, i się męczą dalej. My Państwu już powiedzieliśmy, gdzie był urobek, ale <clears throat> tak samo no, wszędzie na całym świecie, ale to już zostawmy to. Czyli trzeba się zastanowić teraz, dobry rodzic da konsekwencje, tak?
Nie, to nie dobry rodzic dał konsekwencje. Dobry rodzic pozwolił na to, aby dziecko poniosło konsekwencje.
Aha! Tak, właśnie, że właśnie, że dobrze to ujęłaś, po prostu ja to miałem na myśli, ale ty to dobrze ujęłaś właśnie, że dobry rodzic, on po prostu pozwoli na poniesienie konsekwencji.
I odpowiedzialności, bo my musimy być odpowiedzialni za swoje czyny.
Tak.
Nie jest to kara. Nie jest to kara i my nigdy nie traktowaliśmy tego jako karę. I w momencie, gdy do nas to dotarło, ja sobie przypomniałam pustynię Taklamakan, gdzie ci ludzie umierali na płuca i oni robili to z godnością. Oni jeszcze nie wiedzieli dokładnie, jak to się będzie odbywać. Na pewno oddawali, wiedzieli, że trzeba oddać ducha tego, tą esencję instynktowno-wegetatywną do ziemi, ponieważ byli chowani albo bezpośrednio w podłożu bez y, żadnych trumien, albo często nie było dna od trumny. Oni wiedzieli, że muszą oddać tą esencję subtelną do ziemi, a cząsteczka Atta oddawana była do pałacu. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Ale tak to jest, że jak robimy filmy, to mnie zaraz zatyka.
W każdym razie oni byli z tym pogodzeni. Oni wiedzieli, <clears throat> nawet twierdze gwiazdy, to one miały za zadanie walczyć z buntownikami, nie zabijając ich, tylko ich jakby dezaktywując na zasadzie tych fal dźwiękowych.
Odstraszenie.
Odstraszenie. My nie chcieliśmy zabijać, bo wiedzieliśmy, że będą dalsze konsekwencje, że zło pociąga za sobą kolejne zło. Ale zaznaczam, że myśmy się absolutnie ich nie bali. Niestety potoczyło się wszystko tak, jak się potoczyło. My nie będziemy tu już Wam przytaczać, jak się toczyły losy, bo już niejednokrotnie o tym mówiliśmy.
A może tutaj ja teraz ja ci po prostu nie będę przerywał, tylko wytłumacz teraz może to, jaki jest ten mechanizm, do czego jest ta potrzebna cząsteczka i ta dusza ziemska. Właśnie będziemy to teraz tłumaczyć?
A nie mówiłam tego na początku, że ona miała, cząsteczka Atta miała trzymać w równowadze tą w równowadze.
Tak. O, to o równowadze mówisz, ale teraz, właśnie teraz chodzi, co teraz ma zrobić?
Nie, w tym, w tym, w tej części nie będziemy mówić, bo to trzeba by bardzo dużo było mówić na ten temat i zrobimy tak, zrobimy na ten temat film, bo już cokolwiek wiemy, chociaż myśmy Państwu powiedzieli, że my, Mariusz powiedział, że my nie jesteśmy instrukcją obsługi, ale, ale my już własne doświadczenia mamy i na podstawie własnych doświadczeń podzielimy się w kolejnym, w kolejnej części na ten temat.
Przykłady dawać? Pewne sprawy. O, możemy się podzielić.
Yy, przypomnę tutaj tylko, że właśnie my mieliśmy mądrą siłę, mądrą, pochodzącą od Atta, jedna cech z Atta, że mądrze tym dysponowaliśmy. Tylko widzicie, musieliśmy czuć mimo wszystko dumę, no bo byliśmy i do dziś jesteśmy dumnym narodem. A pamiętajmy, że pycha kroczy przed dumą. Pycha kroczy przed dumą. Dlatego tutaj naprawdę trzeba się zrównoważyć i trzeba wszystko poukładać w sobie na nowych priorytetach. Ale dobra, o tym będziemy mówić w kolejnej części. Natomiast jakie jest meritum tego filmu, bo te konsekwencje, ten skutek, który przerabiamy i nie ukrywam, że <clears throat> chcemy Państwu to wyjaśnić. Być może już wielu z Was to wie. Być może wielu z Was to wie, bo myśmy powiedzieli Wam o cząsteczce, którą macie. A kiedy już się ma świadomość o tej cząsteczce, a od Atta, to pewne informacje przychodzą błyskawicznie. Spróbujcie.
Jeśli jeszcze nie spróbowaliście.
No trochę ich za czasu było pewnie u niektórych za mało, ale to różnie bywa. My, nie, my jesteśmy tu, a słuchacze są wszędzie.
Oczywiście my się, oczywiście my nie jesteśmy wszystko wiedzący, bo my się dalej uczymy.
O, jest bardzo ważne. To, to chciałem też powiedzieć, widzisz, ale dobrze, to może tak, tego.
Ale uczymy się w bardzo szybkim tempie, bo nas tutaj nikt nie oszczędza.
Tak, my jak mamy podchodzić do filmu, to słuchajcie, że dzieją się różne rzeczy, ale jest dobrze.
<laughs> Jest bardzo dobrze. Słuchajcie, meritum należy do mojego męża i teraz przerabialiśmy tyle wieków skutek, czyli te konsekwencje, musieliśmy ponieść odpowiedzialność, czyli mamy wielosetną, na, wieloletnią naukę, naukę.
Doświadczenie.
I jakie jest meritum, powiedz Państwu.
Meritum. Słuchajcie, czy nauka, wiecie co, każda nauka, nawet lekcja w szkole zaczyna się i kończy. Tak samo jest z tym przerabianiem zła.
Czyli te konsekwencje nie mogą trwać wiecznie.
Dokładnie.
One miały swój początek, a teraz już się...
Zbliża. Koniec. No tak to nazwiemy, bo trudno to inaczej nazwać. To nie może trwać wiecznie i sami to czujecie. No to już...
Ja na przykład czuję, że to jednak się już skończyło, to przerabianie konsekwencji.
A, skończyło nawet do...
A ty tak nie czujesz?
A czyli ja po prostu wiem, system funkcjonuje, a więc coś przerabiamy, ale z, z punktu widzenia własnego doświadczenia to tak, to już yy, zostało już przerobione.
Zostało już przerobione, ponieważ y, jeśli do nas docierają takie informacje, a nie inne, i w takim tempie, i dowiedzieliśmy się kwestii strukturalnej, czyli o tym, że posiadamy w sobie mini reaktor zimnej fuzji, tylko wiecie, my musimy być gotowi na to, żeby ona pełną parą w nas zaczęła pracować, ponieważ my musimy zrozumieć, z jaką mądrością trzeba się nią, nie, nie powiem posługiwać, tylko posiłkować.
W takim tempie.
My musimy to zrozumieć. Natomiast to tempo, bo widzicie, myśmy zrobili film dopiero we wtorek, poszliśmy na spacer po paru godzinach i przyszły kolejne wnioski, więc spójrzcie, jakim tempem to wszystko idzie. Dlatego my sądzimy, że ten czas przerabiania już tego zła
Tak. No on już
zakończył się, tak?
zakończył się. Tak.
<clears throat> <clears throat> To, co widzimy, moim skromnym zdaniem, to już jest duch przeszłości.
Właśnie. Ja nawet powiedziałem to w filmie. To, co było, odchodzi powoli w zapomnienie.
No i na tym pozytywnym, jak zwykle, akcencie kończymy i do rychłego usłyszenia.
Tak jest. Do usłyszenia.